dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
Dorota Kania, a w, w, moim i Państwa gościem jest zapowiadany profesor Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu.
I oczywiście zaczynamy od tematu matur. Od tematu matur. Jak wypadły tegoroczne matury? No, w okresie pandemicznym, bo jeszcze była pandemia, kiedy chociaż już koń, końc, końcówka tej fali pandemicznej. Ale jak pan ocenia, jak pan porównuje rok do roku? Czy możemy już coś powiedzieć?
Ja myślę, że tego typu oceny nie są nigdy sprawiedliwe, bo matura każdego roku jest inna. Inne są zadania, inny poziom trudności, siłą rzeczy również, więc to porównanie nie jest dobre, ale siłą rzeczy porównujemy. Te matury wypadły lepiej niż te ubiegłoroczne. Przewidywaliśmy zresztą to z dwóch powodów. Po pierwsze, no to był rok już stacjonarny, więc maturzyści przygotowywali się do matur w szkołach z, wraz ze swoimi nauczycielami w normalnym trybie stacjonarnym. Pamiętajmy, że poprzedni rok to był rok w większości w trybie zdalnym i siłą rzeczy to przygotowywanie się do matur spoczywało głównie na samych uczniach i ewentualnie uczniach i korepetytorach. Natomiast w, w tym roku było łatwiej pod tym względem przygotować się wraz ze swoimi nauczycielami. I myślę, że to zaważyło na tym, że te matury wypadły lepiej. Pamiętajmy, że te matury też tegoroczne odbywały się według tych samych wymogów egzaminacyjnych, które ustanowiliśmy szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, obniżając nieco, czy obniżając coś dopowiedziane, ale ograniczając nieco zakres materiału koniecznego do zdania matury, a to właśnie ze względu na pandemię koronawirusa i naukę zdalną, która wówczas panowała. Z tego powodu też no, no, ten wynik jest inny niż dwa lata temu, ale lepszy niż rok temu.
Panie ministrze, początek wakacji, dzieci i młodzież jest na wakacjach, ale już zastanawiamy się, co będzie we wrześniu, no bo przecież może się znowu pojawić wzrost zachorowań na koronawirus i pytanie, czy przewidujecie wprowadzenie nauki zdalnej, czy będzie się ministerstwo broniło i szkoły przed tym, żeby znowu dzieci były zamknięte w domu? Jakie to będą rozwiązania?
Nie mam żadnych sygnałów od Ministerstwa Zdrowia i Służb Sanitarnych, żeby sygnałów, które by świadczyły o tym, że grozi nam w jakikolwiek sposób ograniczenie nauki stacjonarnej, więc przygotowujemy się do pełnego trybu stacjonarnego, tak jak w ubiegłym roku.
Jeżeli chodzi o wrzesień, to pojawi się przedmiot, który budzi emocje. Chyba żaden przedmiot, przedmiot nie budził tyle emocji i tyle, tylu dyskusji. Chodzi oczywiście o historię i teraźniejszość. Najpierw była krytyka przedmiotu sama, jeszcze było nie wiadomo, co będzie. Później krytyka podręcznika profesora Roszkowskiego. Może być efekt wręcz odwrotny, że młodzież się zainteresuje, bo tyle słyszy o tym przedmiocie i może to będzie efekt odwrotny do tego, o którym myślą krytycy. Jak pan ocenia, panie profesorze?
Sam jestem zaskoczony, wiecie państwo, bo to, no, cóż jest złego w tym, że uczniowie w pierwszej, w drugiej klasie, no w tym roku w pierwszej klasie szkoły, szkoły ponadpodstawowej, każdej szkoły ponadpodstawowej, nie tylko liceum, będą się uczyć historii od czterdziestego piątego roku.
Liceum. Tak. Każdy już.
No, no cóż to za sensacja, że trzeba się będzie uczyć.
Krytycy mówią, że jest historia w szkole, więc po co się uczyć, po co dodatkowy przedmiot?
To ci krytycy właśnie wiedzą, że ta historia w szkole nie obejmuje już tego okresu najnowszego od czterdziestego piątego roku. Często nawet drugiej wojny światowej do końca nie obejmuje, bo brak jest czasu na to, żeby dojść z programem nauczania do samego końca. Więc ci, ci krytycy raczej to są ci, którzy się boją tego, że ujawni się młodzieży prawdę o Rzeczpospolitej, o P R L u, o Rzeczpospolitej zaraz po tak zwanej Rzeczpospolitej, bo głównie przecież to nie było państwo suwerenne, zaraz po drugiej wojnie światowej, o P R L u od pięćdziesiątego drugiego roku, o wszystkim, co się działo w P R L u, o, o żołnierzach niezłomnych, o wydarzeniach z sześćdziesiątego ósmego roku, z pięćdziesiątego szóstego, z siedemdziesiątego, z siedemdziesiątego szóstego, o siedemdziesiątym ósmym roku, o no, wielkim wydarzeniu, jakim był wybór Jana Pawła drugiego na, na papieża, Karola Wojtyły na papieża. I że później w drugiej klasie będziemy ujawniać prawdę młodzieży o latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, które są całkowicie nieodkryte.
I to właśnie jest największa, i ten okres jest najbardziej krytykowany, że po co uczyć młodzież, po co um, przekazywać y, zmanipulowaną, jak mówią krytycy, wiedzę o latach dziewięćdziesiątych.
Dlatego, że wydarzenia z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, siedemdziesiątych mają bezpośredni wpływ na to, co dzieje się dzisiaj. Procesy historyczne, które wówczas zachodziły, oddziałują na to, co się dzisiaj dzieje, na rzeczywistość, która nas otacza. Jeśli nie znamy tych procesów historycznych, to jesteśmy podatni na wielką manipulację i ta manipulacja, ta indoktrynacja, oszukiwanie społeczeństwa trwało przez, przez wiele lat. Pokazywanie kogoś, kto nie był bohaterem, tylko zdrajcą, jako bohatera, pokazywanie kogoś, kto był rzeczywiście wybitnym bohaterem, jako zdrajców. To jest ta manipulacja, która nam towarzyszyła. Jeśli dziś redaktor jednej ze stacji telewizyjnych, potomek zresztą ubeków, komunistów, jest w stanie powiedzieć, że gdyby nie komuniści po drugiej wojnie światowej, to nie byłoby elektryfikacji, walki z analfabetyzmem, to to jest właśnie efekt tego, że ludzie nie znają tej najnowszej historii i mogą wierzyć w takie głupoty, które ten człowiek wypowiada. Tak jak powiedział pan profesor Roszkowski, jeśli się nie zna prawdy, to powstaje próżnia, którą można wypełnić głupotami. My nie chcemy, żeby próżnia była wypełniana głupotami, tylko faktami i opisem tych faktów, które mają bezpośredni wpływ na dzisiejszą rzeczywistość. Jeśli to pozna młodzież, to nie będzie podatna na jakiekolwiek manipulacje.
Czy będą również informacje w tym programie nauczania pochodzące z teczek I P N u, te informacje, które się pojawiły właśnie po uruchomieniu Instytutu Pamięci Narodowej?
Instytut Pamięci Narodowej odegrał rzeczywiście ogromną rolę przez te no, dwadzieścia lat swojego funkcjonowania. Yy, Nie ma co do tego wątpliwości. Natomiast ja nie wiem, czy to będą te informacje, bo w podstawach programowych są po prostu fakty, które będą, znaczy wydarzenia, które będą opisywane. W jaki sposób to będzie opisane, to już jest kwestia również autorów podręczników, yy, którzy je piszą. Każde wydawnictwo ma prawo napisać podręcznik do historii teraźniejszości. Napisało je jedno wydawnictwo, jeden autor w jednym wydawnictwie, w zasadzie już dwa wydawnictwa, bo drugi podręcznik też wpłynął do, do Ministerstwa Edukacji i Nauki, jest procedowany. Ja nie jestem cenzorem i nie jestem tym, który będzie wyznaczał, co tam konkretnie ma być.
A kto jest,
Wyznaczyli to, wyznaczyli to historycy, którzy określili podstawy programowe, ogólne podstawy programowe tego przedmiotu i to jest później wypełniane przez autorów podręczników.
a kto jest drugim autorem? Bo wiem już o profesorze Roszkowskim.
Ja nie wiem, proszę Państwo, kto jest autorem. W każdym razie wydawnictwa szkolne i pedagogiczne zgłosiły swój podręcznik jako drugi. A kto jest autorem tego podręcznika? Sprawdzają to recenzenci. Minister Edukacji i Nauki, wbrew tej całej krytyce, która się wylała w ostro krytyce, hejtowi, bo tu trudno powiedzieć o krytyce, bo krytyka zawsze jest dobra, to jest hejt jakiś, który się wylał w ostatnich tygodniach, również na ministra. Minister nie jest od sprawdzania podręczników, nie jest od czytania podręczników. Minister jest od dopilnowania tego, żeby procedury dopuszczenia podręcznika do użytkowania rzeczywiście były przestrzegane. I one są przestrzegane. Są recenzenci, którzy czytają, recenzują.
Wczoraj okazało się, że Sejm zajmie się pana immunitetem. Wpłynął prywatny akt oskarżenia. Niektóre media już mówią, w tym, że, mówią o tym, że Czarnek będzie w więzieniu, ponieważ za ten czyn, czyli zniesławienie, grozi do dwóch lat więzienia.
Proszę Państwa, powtarzam raz jeszcze, jeśli po ulicach miasta w, w biały dzień spaceruje człowiek z przyczepionymi jakimiś sztucznymi, sztucznym biustem na nago całkowicie, to to zachowanie nie jest normalne i ten człowiek nie jest normalny. Mogę to powtarzać w nieskończoność, bez względu na to, ilu niezna, nieznanych mi zupełnie ludzi będzie mnie później oskarżało prywatnie i groziło mi więzieniem. To, to, czy to grozienie więzieniem jest mniej więcej takie, jakbym na przykład dzisiaj powiedział, że za chwilkę prywatne oskarżenia skieruję przeciwko panu redaktorowi za to, że dzisiaj było za zimno w, w tym studiu i ja poczułem się urażony. No to mniej więcej taką ma wagę to, to oskarżenie. Nie ma o czym mówić.
Nie ma o czym mówić, ale jest za to o czym mówić, jeżeli chodzi o Opolszczyznę, bo ku zaskoczeniu bardzo wielu osób, myślę, że tak samo w samym Prawu i Sprawiedliwości, został pan opiekunem Opolszczyzny. Już sama formuła wzbudziła sporo pytań, czym się taki opiekun ma zajmować.
No ale wyjaśnijmy, że, wyjaśnijmy, że to nie jest jedyny przypadek, tylko jeden z jedenastu przypadków w Polsce.
I tak, ale, ale właśnie z Lubelszczyzny na Opolszczyznę spory kawałek.
No tak, no ale to pan, pan, pan minister Marek Suski jest opiekunem Lubelszczyzny, chociaż nie jest z Lubelszczyzny.
Ale jest bliżej, z Radomia.
Pan, pan, no, no, pan minister Kowalczyk jest opiekunem Wielkopolski.
Pan minister Mariusz Błaszczak jest opiekunem Warmii i Mazur i tak dalej, i tak dalej. To więc...
Ale czy, będzie, czy ma pan pomysł na Opolszczyznę? Czym się pan będzie zajmował?
Ale to nie jest kwestia pomysłu na Opolszczyznę. Opiekun nie jest od tego, żeby prowadzić politykę w, w, w województwie, którym się opiekuje, bo my mamy swoje województwa, w których startujemy i tam politykę prowadzimy. I tam tą politykę państwa przekładamy na poszczególne województwa. Jesteśmy reprezentantami jako posłowie tamtych mieszkańców. W pierwszej kolejności ja nie będę reprezentantem Opolszczyzny. Ja jestem opiekunem, to znaczy <clears throat> nadzoruję wdrażanie reformy strukturalnej Prawa i Sprawiedliwości i nadzoruję, można powiedzieć, przebieg prac, które zostały zlecone poszczególnym pełnomocnikom okręgowym, bo, bo władze w poszczególnych województwach mają, jeśli chodzi o władzę partyjną, pełnomocnicy okręgowi.
No właśnie.
W województwie opolskim jest trzech, troje pełnomocników okręgowych, dwie panie poseł i pan wojewoda.
Tak. Je...
Oni będą tę politykę prowadzić, oni będą wdrażać te wszystkie reformy strukturalne, które zostały zaproponowane przez władze krajowe i oni będą realizować te zadania, które zostały powierzone, a ja będę od tego, żeby nadzorował, żebym nadzorował realizację tych zadań.
Sądząc po wydarzeniach politycznych, to kampania wyborcza już się zaczęła. Wprawdzie politycy mówią, że kampania wyborcza się zaczyna dzień po wyborach, no ale teraz jest, jest przyspieszenie. Jak pan ocenia kampanię Platformy Obywatelskiej, czyli wystąpienia Donalda Tuska, bo on najbardziej się udziela? Czy to przysporzy zwolenników Platformie, czy może wam odebrać waszych zwolenników? Jak pan to ocenia, panie ministrze?
Miałem trochę wolnego czasu w sobotę do właśnie wczesnych godzin popołudniowych. Później były wydarzenia, w których brałem udział i oglądałem i słuchałem tego wystąpienia pana Donalda Tuska i powiem szczerze, że wstydziłem się za to, co on mówi, chociaż nie jestem członkiem Platformy Obywatelskiej, nie byłem obecny tam w, tam w Radomiu. Znaczy, jeżeli człowiek, który jest szefem partii opozycyjnej, jedyny program, jaki przedstawia, to taki, że jeśli nie wygra wyborów w sposób demokratyczny, to będzie gromadził ludzi na ulicach, czyli będzie robił pucz, jakiś zamach stanu, a jeśli wygra wybory, to pierwszą rzecz, jaką zrobi, to złamie prawo i wyrzuci z gmachu Narodowego Banku Polskiego prezesa Glapińskiego, który rzekomo według niego jest wybrany nielegalnie, chociaż został wybrany. Wskazany przez prezydenta i wybrany przez demokratyczną większość ustanowioną przez demokratyczny, w demokratycznym kraju przez, przez większość wyborców. Czyli jedyny program Platformy Obywatelskiej to jest zamach stanu, krótko mówiąc. Pucz, zamach stanu i łamanie przepisów prawa. Ktoś, kto mieni się być człowiekiem, który nawołuje do praworządności w Polsce, jakoby w Polsce rzekomo nie było praworządności, który skarży, donosi na Polskę i Polaków za granicą permanentnie, że jest niepraworządna, a sam na publicznym wiecu mówi, że będzie łamał przepisy prawa, no to jest ktoś, kto rzeczywiście nie zasługuje na poparcie Polaków w moim przekonaniu. Dlatego nie będąc członkiem i Platformy Obywatelskiej, ani zwolennikiem Platformy Obywatelskiej, sam się wstydziłem, jak słuchałem tego człowieka.
Nawet Onet napisał, nawet Onet napisał natychmiast, że to było czterdzieści minut ataku na Prawo i Sprawiedliwość, ale żeby wyciągnąć tam jakikolwiek program z, tego, z tej wypowiedzi, a miała to być konwencja przyszłości przecież, na przyszłość, jakikolwiek program Platformy Obywatelskiej, no to palce jednej ręki to jest aż zanadto, żeby, żeby ten program przedstawić. Krótko mówiąc, wielka pustka programowa Platformy Obywatelskiej, co też nie jest dziwne.
Ale może to chodzi o sięgnięcie do tych doświadczeń sprzed piętnastu lat, kiedy Platforma właśnie na takiej fali wygrała wybory dwa tysiące siódmy. Przypomnijmy sobie kampanię bardzo podobną, czyli podzielenie Polaków.
No ale od dwa tysiące siódmego roku, dwa tysiące siódmego roku minęło dużo czasu i Polacy są już doświadczeni inną polityką, bo od dwa tysiące piętnastego roku widzą politykę czynów, konkretny, konkretnych reform programowych, które były wdrażane, które były wdrażane dokładnie według schematu, który został określony w kampanii wyborczej. Programy społeczne, programy gospodarcze, programy infrastrukturalne, które przyniosły kompletne zmiany w Polsce. Polska z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i Polska z dwa tysiące piętnastego roku są zupełnie dwie różne Polski. Także jeśli chodzi o nauczycieli, także jeśli chodzi o szkoły, także jeśli chodzi o drogi, także jeśli chodzi o programy społeczne, o programy rodzinne. Więc Polacy, myślę, są dużo bardziej doświadczeni niż w dwa tysiące siódmym roku i nie dadzą się nabrać drugi raz na tego typu tanie chwyty, które raz jeszcze powtarzam, sprowadzają się do zapowiedzi permanentnego łamania prawa, bo jak nie wygra wyborów, to będzie robił pucz jakiś i zamachy stanu na, na ulicach, bo to zapowiedział, a jak wygra, to będzie łamał przepisy prawa, bo natychmiast wyprowadzi za rękę pana prezesa Glapińskiego z N B P, yy, mimo że został wybrany, wskazany przez prezydenta wybranego w demokratycznych wyborach i wybrany większością sejmową, która została z kolei wybrana przez naród w demokratycznych wyborach. No, jak nazwać takiego człowieka inaczej, jak nie tylko i wyłącznie jakiegoś wichrzyciela i no, człowieka zupełnie niepraworządnego. Sam to zapowiadam.
I na tym musimy kończyć. Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem był pan profesor Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki. Dziękuję, panie ministrze.
Dziękuję, kłaniam się państwu.